Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Globusammy. Zjechaliśmy już troszkę na południe, troszkę, e, to znaczy jesteśmy w okolicach miejscowości Hua Hin, gdzie spędziliśmy właśnie drugą noc. Miejscówka nie jest jakaś piękna, natomiast jak mam nadzieję słychać, tam i widać teraz jest gdzieś morze, mamy gdzieś pięćdziesiąt metrów, może góra, góra sto metrów do wody. Sama miejscówka nie powala. Dostaliśmy ją, znaczy z aplikacji Overlander, jeszcze znajomych, ale jest tutaj nie jest za ładnie. Dzisiaj słońce trochę mocniejsze, ale tak czy siak da radę, tak czy siak da radę jakoś wytrzymać. Tutaj mieliśmy taki dosyć problem z przejechaniem tego oto fragmentu. Musiałem trochę gałęzi tutaj poustawiać. No ale teraz już jeszcze poustawiałem jeszcze tutaj tą poprawię i damy radę przejechać. No więc jedziemy troszkę bardziej jeszcze na południe. Cały czas jedziemy na e, południe. E, mamy dzisiaj czterdzieści pięć minut jazdy do plaży, która nazywa się Secret Beach. Mam nadzieję, że będzie dużo ładniejsza jak tutaj. Mimo że plaża jest ładna, ale sama miejscówka obok plaży jest średnia, nie ma palm. Tam powinny być palmy, tam gdzie mamy jechać. E, no i zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
Umiem zamknąć szybę.
Sami nie teraz.
Hmm? Małpy? Czy bo na ciebie nagrywam?
Nie, to tylko ja przejdę. Sami, sio.
Weź to.
No to tak wygląda nasza miejscówka. Bardzo blisko do wody, to lubimy. Wybaczcie, że nie nagrywałem od razu, jak przyjechałem, no ale od paru dni ee, czuję się trochę gorzej, ale dziś już jest dobrze. Od paru dni gorzej się czuję, jakieś miałem przeziębienie, infekcje, tak mi się wydaje, z powodu tej pracy w dużych, wysokich temperaturach. I po prostu straszny ból głowy wyszedł. Takie plecy obolałe, jakby wiatrem tutaj po prostu zostały. I wieczorem, tak, tak czy siak w trakcie nocy cały czas wiatraki chodziły, więc na pewno troszkę tutaj zostałem potargany przez to wszystko. No ale już wróciło dzisiaj do normy, czuję się w porządku. Pierwszej nocy spaliśmy gdzieś tam przy głównej drodze, ponieważ nie byliśmy pewni, czy y, można tu na pewno spać. Y, nasi znajomi gdzieś tu w tym miejscu spali i ktoś przyszedł i zarządzał pieniędzy. Natomiast w naszym przypadku na szczęście był spokój. I ciekawostka jest taka, teraz mamy przypływ, yy, więc woda jest w miarę blisko, ale jak jest odpływ, jest woda daleko. I ludzie tutaj przyjeżdżają samochodami, nawet bez cztery na cztery i jeżdżą sobie po plaży. Tu jest naprawdę twarda. Myślę, że nasz samochód też dałby radę to robić, ale wolę nie ryzykować. My się zbieramy. Spędziliśmy tutaj dwie noce. Temperatura naprawdę przyjemna w nocy, dwadzieścia pięć stopni albo mniej nawet. Zatem mimo, że jeszcze byłem przeziębiony i człowiek się jeszcze wypacał, wy, wypocił w nocy, to yy, tak czy siak yy, temperatura przyjemna i mam nadzieję, że uda się nam takie właśnie noce, yy, takie miejsca zdobywać, gdzie temperatura w nocy będzie naprawdę yy, przyjemna. O dziwo tutaj jest mało śmieci, yy, praktycznie w ogóle. Zatem to miejsce jest super, z tym, że jest taka niepewność, czy ktoś tu nie przyjdzie i ci nie powie, że zapłać pieniądze, bo to jest moje miejsce. Zatem mam nadzieję, że zdrowie u mnie już wróciło do normy. Te przejścia z czterdziestu stopni do klimatyzacji na dwadzieścia, człowiek cały czas spocony podczas tej roboty, czy przy wymianie części w aucie, czy dodawaniu tego Victrona, czy robieniu solarów i później stres w związku z, z nieznalezieniem warsztatu. To wszystko, myślę, spowodowało to, że dzisiaj się już czuję na dziewięćdziesiąt procent, główka jeszcze lekko minimalnie boli. Apetyt mam, e, głód jest, <laughs> więc tutaj żadnych innych problemów nie ma, tylko to powiedzmy obolałe mięśnie, które były wcześniej, przewianie i, i ból głowy po prostu. Nic więcej nie było, bo ponieważ też było podejrzenie, znaczy podejrzenie, no sprawdzenie, czy nie jest to jakaś denga, czy malaria, bo jest to też możliwe tutaj. Na szczęście wygląda na to, że wszystko tutaj zakończyło się z happy endem.
Jesteśmy nad morzem. Idziemy do pewnej ładnej jaskini, ale bierzemy łódkę, żeby trochę szybciej było. W szczególności, że jestem jeszcze lekko przeziębiony. No to płyniemy.
Dobra, wzięliśmy łódkę, jak widać, i płyniemy do jaskini. Zobaczcie.
Mamy do przejścia gdzieś sześćset metrów, dosyć ostro pod górę. Mamy mało czasu, dlatego tą łódkę wzięliśmy. Więc nie będę nagrywał w tą stronę, bo musimy zdążyć, żeby dobrze słońce padało do tej jaskini razem ze świątynią. To zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Doszliśmy, tak jak widzieliście, najpierw skorzystaliśmy z łódki, żeby trochę przyspieszyć tempo, a następnie było gdzieś podejścia z pół godziny, może trochę więcej, sto metrów w górę i później trochę w dół. Coś tam nagram wracając, już się nie będziemy spieszyli. Eee, upoceni, przynajmniej ja bardzo zmęczeni. To jeszcze forma, z tego wniosek, że nie powinienem jeszcze aż tak się ruszać, aż tak dużo, albo po prostu tak forma jest słaba. Teraz zobaczcie, tutaj jest ta szczelina, ta dziura. I co zauważyłem, niestety, ale słońce jest już na tyle wysoko i jest to spowodowane jakby nie już porą dnia, tylko porą roku, nazwijmy. Słońce w marcu w Tajlandii jest już praktycznie dziewięćdziesiąt stopni, w kwietniu jest mniej więcej za miesiąc jest idealnie dziewięćdziesiąt stopni. Zatem teraz jest powiedzmy gdzieś osiemdziesiąt i przez to, że jest tylko albo aż osiemdziesiąt, ono nie jest w stanie być pod takim kątem, żeby oświecić tą ładną kapliczkę, świątynię, a oświetla tutaj pobliską górkę. Czyli niestety, ale nie będzie to oświetlone, ale tak czy siak warto było przyjść tutaj i jeszcze zobaczyć te jaskinie, tak jak dużo oglądaliśmy ich w Laosie. I na dodatek jeszcze zobaczyliśmy małpy, które bodajże nazywają się gibonami, więc może jeszcze później wracając je zobaczymy, bo też chcieliśmy je zobaczyć.
No dobra, mamy tutaj obchodzone, obzdjęciowane. Z tego kąta są najlepsze zdjęcia. Tu porobiliśmy sobie na końcu parę fajnych zdjęć. I wracamy. Droga powrotna. Ten pierwszy fragment jakby powrotny jest lekko w górę i później cały czas w dół. Zatem powinno być w miarę lekko i gładko, w szczególności, że nam się już skończyła praktycznie woda. Zobaczcie te wszystkie zjawiska krasowe, te stalagtyty, stalagnaty, stalag... już nie pamiętam tych wszystkich odmian, ale stalagnity, zgnity. Jak to ładnie wygląda, jak w Laosie. Wspomnienia z Laosu. Ach, teraz żałuję, że tego YouTube'a nie robiłem e, dużo wcześniej, byście zobaczyli kawał świata. No ale trzeba było z czegoś żyć, żeby można było tutaj dojechać. No ale jeszcze zobaczycie wiele ciekawych rzeczy na kanale Globusammy. Fajnie to wygląda, jak pośród tych skał jest ta zieleń. Może jest pora sucha, to daje to fajnego kolorytu. To idziemy pod górkę. Na szczęście nie będzie to trwało długo. Zieleń się wybija. I później w dół na plażę i znowu na łódkę, którą niestety trzeba było kupić w obie strony. Ale fajna przygoda, jeszcze nie płynęliśmy tym tak zwanym Long Thailand w Tajlandii. Był ten pierwszy raz. Widzieliście kiedyś suchy wodospad? No to widzieliście.
Zwykła?
Nie, nie.
Chcesz ten?
Schodzimy w dół, ale patrzymy, że mamy tu pewnego gagatka. Zobaczcie. Chyba dam radę. Czy to jest Kasia ten gibon? Chyba tak.
No, nie wiem, musiałabym przez na necie sprawdzić. Nie znam rodzajów małp, ale
Pierwszy raz taki widzimy tutaj.
to jest tak. Wcześniej nie było tych konkretnych. O, jest kolejny, ale ma to ty.
Czyli chodzą w górę, jedzą trawę. Tam trzeciego widzę. Czyli może ich być więcej.
To idziemy w dół już tak konkretnie. Mieliśmy szukać tych gibonów, a same przyszły do nas. Dobre zwierzaczki. No to mamy ro- od, tutaj rozwiązanie zagadki. Te małpy nazywają się Dusky Langur. Będziemy musieli sprawdzić, czy jest jakieś tłumaczenie na język polski tego. Czyli langur czarny. Myślałem, że tam będzie napisane Dunkel po niemiecku, tak jak jest Dunkel, to jest jak Dunkel piwo ciemne. A to jest Dusky, jak husky, Dusky langur, czyli ciemny langur. Czarny, tak? Czy ciemny? Ciemny.
Yy, ciemny chyba.
Czyli, czyli Dunkel to było ciemne, nie czarne. Ale dobra. Nie ma jak płaski teren. Czyli nie widzieliśmy gibonów, widzieliśmy langury ciemne, czarne.
Czarne.
Czarne. Obym się przewrócił. Jak to ja.
Znany jest również jako langur okularowy lub małpa okularowa.
A, rzeczywiście takie miało okulary jakby. No, może jeszcze gdzieś spotkamy tutaj po drodze. Yy, I te gibony będziemy musieli zobaczyć, gdzie będzie można spotkać, bo nawet nie wiemy, jak wyglądają. Stąd ta nasza pomyłka, za co
No a może tam w tamtym parku też były te langury, a nie gibony, tylko komentarze były po angielsku. Chociaż nie, tam chyba gibon był.
zobaczymy. Doszkolimy się i postaramy się te gibony zobaczyć i chcemy przede wszystkim też wam je pokazać. Filozofia jest też taka, że teraz z powrotem podeszliśmy do jakiejś łódki o innym numerze, bo nasza łódka jest o numerze szóstym, jeśli będzie widać. I podeszliśmy do łódki z innym numerem, gdzie już ktoś wchodził. Mówili, że nie, że my musimy poczekać na naszą łódź. Zatem teraz już z pięć minut czekamy, żeby przyjechać i no, łódka robi pusty kurs, tylko żeby nas odebrać. Trochę dla mnie to marnotrawstwo z ich strony, no ale mamy prywatną łódź, to mamy. Czekamy pięć minut. Przyjemny wiaterek, sami ma też komfortowe warunki, zatem nikt nie traci. No tylko oni tracą, my nie tracimy. Jesteśmy pod autem. Klima chodzi. Wyrzuca ciepłe powietrze. Jedna rurka zimna, jedna ciepła, wszystko działa.
Krowy, psy.
Tak, zaczynamy od małp, krowy, zwierzęta, psy. No i piękny widok, jeden z piękniejszych ze świątynią. Jest Zobaczcie jeszcze raz. To, to jest po prostu jak w raju. Tak na marginesie tutaj na prawo jest krematorium z tymi dużymi, długimi, cienkimi kominami. No rewelacja. Przez przypadek Kasia to zauważyła. Minęliśmy to i na szczęście, na szczęście zajechaliśmy. Spotkaliśmy właśnie teraz, dlatego nic nie nagrywałem, parę z Francji i tam właśnie pod tym daszkiem widać ich francuski kamper na francuskich blachach i jadą do Australii. No to po czterdziestu pięciu minutach jazdy dojechaliśmy do naszego miejsca. Taki parking wzdłuż ulicy. Z polecenia tutaj aplikacja iOverlander. Takie oto wybrzeże. Woda nie jest jakaś rewelacyjnie piękna, ale górki są spoko. Temperatura przyjemna, będzie się fajnie spało, podobno ruch w nocy jest trochę mniejszy. A zaparkowaliśmy teraz konkretnie w tym miejscu, gdyż mamy tutaj pralnię. A jak jest pralnia, to przygotowania do prania. Zobaczycie, jak tutaj w takich automatycznych pralkach będziemy to ogarniać. Sami nie wiemy, bo nie robiliśmy tego jeszcze w, w takiej formie. I mamy trochę tego, jeszcze pościel uprana będzie i tak dalej, więc to będzie sporo i zobaczymy, ile to będzie wszystko kosztować. Mandżur gotowy, idziemy do pralni. Mamy też pra-, proszek, nie, płyn do prania z Turcji. Nie wiemy, od czego zacząć, ale postaramy się. No dobra, nauczyliśmy się, jak obsługiwać tego. Tu mamy rozmieniarkę. Można rozmieniać banknoty dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, czyli mniej więcej trzy, sześć i dwanaście złotych na dziesiątki, czyli tam złoty dwadzieścia. Tu mamy pralki, na górze mamy suszarki. I sytuacja jest następująca, że mamy pralkę trzynaście siedemnaście kilo, tak samo suszarkę trzynaście siedemnaście kilo. I cenowo to wygląda następująco, że to jest na górze pralka chyba, niebieskie, tak. I mamy w zależności czy jest duża czy mała, w okolicach pięciu do ośmiu złotych. No taki jest zakres, od pięciu do ośmiu złotych jedna pralka, a suszenie jest to pięć sześć złotych. Na końcu tam jest jeszcze coś, to po prawej stronie, nie wiem co to oznacza, ale ogółem pranie jedno pięć osiem złotych, suszenie pięć sześć złotych i wszystkie tryby trwają trzydzieści sześć minut, więc w miarę szybko powinniśmy mieć ogarnięty temat. No to dobra, dochodzimy do końca prania. Były cztery pralki i później to rozdysponowaliśmy do trzech suszarek. Każda pralka to był koszt tam mniej więcej średnio myślę sześć złotych i a suszarka to był koszt tam w okolicach pięciu złotych, więc możemy powiedzieć, że pralki kosztowały gdzieś dwadzieścia cztery złote, a suszarki gdzieś piętnaście, czyli mniej więcej te wszystkie siedem jakby trybów czterdzieści złotych, więc myślę, że to jest naprawdę dobra cena. Myślę, że w poprzednich krajach No myślę, że z połowy taniej jest tego jak w innych krajach, tak jak mieliśmy, nie wiem, w Kirgistanie, w Kazachstanie. No ale też pytanie, czy robiliśmy to u kogoś, w sensie, czy to było automatyczne, takie samoobsługowe. No ale uważam, że czterdzieści złotych to jest dobra cena ogółem. Jak myślicie za tyle prania? Dajcie znać w komentarzu. Życie w kamperze, jak się nie, nie umie obsługiwać suszarki, kiedy można było wybrać mocniejszy tryb, a wybrało się średni.
Umie, umie.
Trzeba trochę przecierpieć, ale tak czy siak nie ma katastrofy. Kiedyś było dużo gorzej. Zatem musi jeszcze chwilę poleżeć, a my musimy powstać. Czas coś zjeść. Poszliśmy standardowo na barbecue. Barbecue w cenie dwieście pięćdziesiąt osiem, czyli dwadzieścia osiem złotych od łebka. I możemy sobie tutaj jeść ile chcemy. Mam nadzieję.